Yo, siemanko, z tej strony ja, Węgielek. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I to jest seria na moim kanale. I tak, no i tak, i tak. To jest Pogromcy mitów. Jezus, pauza. Dobra, już jestem. I tak, pierwszy mit. Czarne owce szybciej, małe czarne owce szybciej rosną od białych. Sprawdźmy to.
O, mieszają mi
Dobra.
Trupy nie wyjdą. Co? Trupy nie wyjdą. Niebieska tu zaszkodzi.
10. Spadaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie wiem, czy to powinny być respione. Więc no. Mit niepotwierdzony. Dobra. Kolejnym mitem to jest tak. Ojej.
Pobudają, że
Więc tak. To jest tak. Iron. Znaczy diamenty szybciej się kopie diamentowym kilofem niż szmaragdy. Zobaczmy to. Dobra. Hopa. Tak, ustawienia. Przetrwanie. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Trzy. Raz, dwa. Dwa! Co jest na opak?
4 minuty.
Raz, dwa. Raz, dwa. Nie no. Co jest? Przynajmniej nie będę bogaty. Pum, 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 pum. <laughs> Dobra, wykopiemy sobie to na koniec odcinka. Znaczy, no. Teraz to będzie ostatni mit.
Nie no, bramkę strzelił.
Mito balony.
W ogóle nic w bramkę nie celujemy, tylko nad bramką obok.
Mito balony. Pom, pom, pom. Mito balony. Pom, pom, pom. Mito balony. Pom, pom, pom. No, mito balony.
Ja, no nie no. Ja to bym była i bym strzeliła tego gola, no. No zobacz, no. Jezu. Ja pierdykam.
Dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No.
No, tam brakowało jednego.
Dobra. Kolejnym mitem jest... Uwaga, za chwilę.
No raczej. No, super, nie?
Poczekajcie. Muszę znaleźć tego mita. Robimy krótkie cięcie. Więc tak, już jestem na tym biomie. Drzewa akacjowe są wyższe niż normalne drzewo dżunglowe. Dobra, sprawdźmy. Gdzie są sadzonki? Drzewa tropikalne. Dobra, nice. Nice.
Ja pierdykam.
Op. Bum, bum. Okej, okej, okej.
No zobacz, no Lewandowski. Ja pier...
Dobra, już jestem.
No zobacz, no Lewandowski.
Sorki za to! Ale się nie da nagrywać. I dlatego pauzuję wszystko.
To nie, to był Bednarek.
Bo się nie da... Jezu, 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 Jezu.
To będziesz nagrywał, jak się mecz skończy.
Dobra, więc tak, no. Jezu, Jezu, dobra. To już wiem.
No, zremisowali, no.
Przypomniało mi się. Tylko gdzie jest mączka kostna?
Po punkcie.
Mączka kostna. A gdzie mączka kostna?
Co ty chcesz tu?
Ja. Teraz to nie wiem, gdzie to jest mączka kostna. Bo wiecie, ten tekstur pack. Dziwny. Upośledzony jest ten tekstur pack. My.
No gdzie na ile to? Daj ją ten stołu.
Na serio. Na serio to.
Jezu, to...
Ej, faktycznie. Faktycznie. Ty. Serio.
Teraz to się obmyśla.
Na serio. Co to jest? Ja. Na serio? Na serio? Ojeju. Nie, nie, no nie może tak być. Jak to? Co jest? Jak to możliwe jest? Przepraszam bardzo. A czy to drzewko jest większe?
No, Lewandowski!
Mniejsze? Nie, to...
Kurde no!
No jak?
Jezu!
Co? Co jest? Nie, niemożliwe to jest.
Tu z tyłu mógł podać temu.
To jest niemożliwe, to niemożliwe jest. Jezus, to jest mit potwierdzony? Mit potwierdzony, dion, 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 mit potwierdzony, dion, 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 mit potwierdzony, dion, dion, dion. Dobra, wracamy do tamtego. Kopiemy to wszystko. Ciekawe, ile zbierzemy tego.
Teraz się śpieszy.
Za staki. Bo ja...
No i do bramkarza.
Na pewno dużo.
Za.
To tam. Bo ja myślałem, no tam.
Dobra,
Prowadziłem się tymi drzewami, no nie.
ja się
Brzozami się prowadziłem. Czyli przynajmniej mamy jeden mit potwierdzony w tym odcinku. Oj, nawet nie wiem, czy kilof jeden starczy na to wszystko. Oj, ale będę bogaty. Na stówę. Ile ja tego będę miał? Stak.
Widzę, jak jedzie zaraz.
No tak, przecież stak, stak, stak. No.
No, koniec.
Nice. Nice.
O, Słowacy się
Nice. Po prostu nice. Kozak. Tak. Będę przynajmniej bogaty.
Tata łachy jedne zasrane.
No nie? Bogaty będzie, bogaty, bogaty. Jaksy.
To będą mecze o wszystko. Przegrywamy, bo mieliśmy bardzo
Zaraz jeszcze raz sprawdzę tego mita. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. No, dwa. To się trochę szybciej kopie, ale to też na 2 sekundy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Raz. Raz, dwa. Raz, dwa.
Powinniśmy zobaczyć fragmentów.
Nie no, kozak jest kozak.
To nie był zespół, który na pewno chcemy oglądać. Chcemy lepszą jakość, chcemy więcej jakości, chcemy piłkarzy.
Jest kozak. I piszcie mity, proszę was. Ja teraz was błagam, żebyście byli aktywni, żebyście pisali mity
Bo przynajmniej na papierze
do Minecrafta. Jak znajdziecie jakiegoś, albo jak wyciągniecie z netu, no to piszcie. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie.
To nie jest dla nas dobry Ten turniej nie zaczyna się tak, jak sobie
Będzie mi mega miło.
Polska 1, Słowacja 2. Przegrywamy na inaugurację. Kłaniamy się Sankt Petersburga.
Mega mi miło będzie wtedy. Bliska, zróbcie to dla mnie. No i tak jak to wszystko wykopiemy, to kończymy odcinek wtedy. Więc no. Odcinki nie będą za długie, bo dzisiaj to były z netu przeze mnie wyciągnięte. A jak będziecie mi pisać, to wtedy będzie więcej. Jak będziecie aktywni w ogóle. Ale jak będzie niestety zablokowany komentarze, no to cóż, będę musiał z netu wyciągać. Albo no. Albo na live'ach będziecie mi pisać. Ej ty, świnia. Zabiję. 21 level, nice. Więc tak, to by byłoby na tyle. Oj, poczekajcie.
Każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy? Jak wytłumaczysz, dlaczego jechałeś za szybko? Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia. Czy to cię tłumaczy? Prowadząc, przestrzegaj limitów prędkości.
Dla dzieci nie ma nic lepszego niż swobodna i beztroska zabawa.
To nie, to nie, to nie.
Ciebie sięgnij Kinder mleczną kanapkę. Chłodny mleczny krem.
Spowolnienie lunety.
Puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka i zabawa może trwać dalej.
Tyle. Odwróć oś. Profil. Włącz. Włącz tylko przy Wi-Fi. Włącz tylko przy Wi-Fi lub sieci komórkowej. Dobra, nieważne. Wideo z pierwszej osoby. Trzeciej. O. Więc to by byłoby na tyle, moi drodzy. Papatki!